Siemanko, witam wszystkich serdecznie. Lubię opowiadać swoje historie, kilka już na tym kanale się pojawiło. W dużej mierze są to historie związane z, z życiem sportowym. Ta historia akurat będzie nieco inna. Będzie, związa- będzie na, na pewno bardzo życiowa, może niekoniecznie sportowa, chociaż wątek walki w tym wszystkim się również pojawi. Ja czytam wasze komentarze, bo było też w którymś, pod którymś filmem pytanie, czy komentarze czytam, śledzę, staram się wyciągać też, też wnioski i na nie, na nie reagować. Tak jak obiecywałem, że chcę prowadzić z wami taką interakcję. Było pytanie o historię z bramek. No i to właśnie będzie tego typu historia. Historie z bramek nie są wszystkie godne do opowiedzenia, nie są, nie są czasem fajne, ale to daję każdemu z was osobna do, do oceny. Słuchajcie, no jak każdy zawodnik sportu walki, chcąc, czy przepraszam, jak większość zawodników sportu walki, epizod bramkarza mi towarzyszył, co więcej, mi towarzyszył właściwie przez chyba kilkanaście, kilkanaście lat. I w tym, w tym czasie pojawiały się naprawdę momenty bardzo groźne, niebezpieczne. Było w tym wszystkim dużo śmiechu, naprawdę kawał, kawał historii. Historia, którą chciałem opowiedzieć, wydarzyła się już na x, x lat temu. X lat temu historia się wydarzyła. Praca na bramce, a zwłaszcza w Krakowie, jest wyjątkowo niebezpieczna. W każdym mieście jest niebezpieczna, ale Kraków, mimo że jestem wielkim fanatykiem właściwie miasta, z którego pochodzę, kocham Kraków, to nienawidzę miasta Krakowa, wiadomo za co. Za tak zwane, mówiąc w cudzysłowie, sprzęty i to jest również bardzo niebezpieczne, jeśli chodzi o, o strefę pracy, pracy na bramce. Mało tego, wtedy był taki naprawdę niefortunny okres, że słyszało się, że na jednej bramce, na drugiej, na piątej, że zawsze coś się dzieje związane, tutaj ktoś dostał nożem, kosę, ten walczy o życie w szpitalu. No i wiadomo, każdy gdzieś tam z tyłu głowy ma, mój Boże, żebym nie był następny. I oczywiście miałem tutaj, tutaj w tym wszystkim swoją ekipę, gdzie pracowaliśmy razem i jeden z moich przyjaciół mówi do mnie tak, mówi: Tomek, słuchaj, bo czasy się robią naprawdę niebezpieczne, naprawdę robi się ostro, my musimy w tym wszystkim się zabezpieczyć. Mówi, zobacz, co kupiłem. I wyciąga, kurwa, widzę właściwie normalną, realną broń. Nie, widzę, widzę prawdziwy pistolet. I mówię, kurwa, gościu, co to jest? No mówi, Tomek, kupiłem to w sklepie militarnym, to jest na gumowe kule, to jest faktycznie coś takiego, jak policja ma shotguny, jak z tego zapierdolisz, to naprawdę jest taka moc, a mało tego, wiesz, to jest pistolet, no, robi, on robi wrażenie, więc naprawdę już komuś inaczej troszeczkę psycha zaczyna działać, jak widzi, widzi typa z pistoletem. Większość krakowskich klubów to są podziemia, to są, to są piwnice i mój kolega już mi tu robi całą właściwie wizualizację tego, co się będzie działo. Mówi, patrz Tomek, jak oni tu zbiegają ze schodów, to my kurwa przewracamy stolik z tego sto-, za tego stolika, wiesz, tam strzelamy, napierdalamy, jak podejdą bliżej, to kurwa wyciągamy gaz, pały, kurwa, jesteśmy bezpieczni, nic nam się nie stanie. Mówię, ja pierdolę, mówię, Chyba nie do tego życia były mi potrzebne studia, ale mówię tak, przede wszystkim on ma, ten gość ma dużo, dużo racji. Mówię, słuchaj, jest takie powiedzenie, lepiej, żeby cię czterech sądziło, czterech skarżyło, niż czterech niosło. Więc mówię, dobra, masz rację, faktycznie. Mówię, dawaj, robimy to. No i faktycznie dla, dla, dla spokoju, w dużej mierze dla spokoju, dla pewności siebie, dla własnego bezpieczeństwa mówię, dobra, dawaj, uzbroj, uzbroimy się po zęby. I na szczęście ta broń nie była potrzebna. Nie była potrzebna, ale wątek te, tej broni, w cudzysłowie broni, bo tak jak przypominam, to nie jest realna broń, tylko to jest niebezpieczna zabawka. I pojawi się wątek, wątek tego, tej właśnie tego sprzętu. Klub, o którym mówię, wydarzył się w jakimś mieście, w każdym razie klub GoGo. Eee, tak, kluby GoGo w moich, <laughs> w moich filmach się już pojawiały, także tutaj znowu wracam do tego samego wątku. Pracowałem w klubie GoGo i na szczęście w klubie GoGo nie ma specjalnie dużo pracy, a jak dobrze pamiętam, to nawet nie był to weekend chyba, tylko był, był to normalny dzień tygodnia. I jak oczywiście zajęty swoją ciężką pracą, siedzę na dole w piwnicy, gram na telefonie i największym moim problemem jest to, że w piwnicach przede wszystkim nie ma, nie ma internetu, więc nie mam nawet z kim się połączyć, tylko jakieś czerstwe gry, gry na telefonie i każda godzina płynie bardzo, bardzo wolno. W każdym razie w międzyczasie barman mnie poprosił, mówi: Tomek, słuchaj, bo tutaj jest gość, który, który chciał sobie wybrać jeszcze dodatkowe pieniądze, szuka bankomatu, no to weź mu po prostu pokaż, gdzie jest ten bankomat, zaprowadź go i sobie spokojnie wrócicie. Mówię, dobra, nie ma problemu, mówię, wyjdę, przewietrzę się, może do kogoś zadzwonię po drodze, w każdym razie do, mówię do gościa, mówię, no to chodź, zapraszam ze mną. Wychodzimy z tego klubu. Właściwie centrum miasta, więc dużo lokali dookoła otwartych. Patrzę, jest jeszcze taka godzina, mówię, że ty, chyba, chyba jeszcze pasowałoby coś zjeść, więc tu mówię, prowadzę tego gościa, mówię, słuchaj, idziemy w tym i w tym kierunku, mówię, tutaj za rogiem jest bankomat, a ja już w drodze do bankomatu już tam układam w głowie, mówię, tu możemy sobie wszedł tu, może tu. No w każdym razie na, na chwileczkę od, odłączyłem tego gościa od siebie, ale niestety finalnie naprawdę go odłączyłem, bo nie minęło paręnaście sekund, ja odwracam głowę, patrzę, a tego typa nie ma. No i patrzę, on gdzieś mi kurwa leci w którąś uliczkę, ode mnie już chyba jest plus minus pięćdziesiąt metrów, no i kurwa wali sprint, no i typ ucieka. Ja zamiast, za właściwie zanim, zanim się, zanim się, zanim, zanim zerwałem, to pierwsza w głowie myśl, mówię, kurwa, wyjebią mnie z tej roboty, nie dość, że tylko siedzę, gram na telefonie, ty pewnie narobił długów na, na barze i teraz mi jeszcze ucieka i tyle będzie z tego podsumowania, z tego Sarary bramkarza, że jedyne co robi, to tylko bierze pieniądze, a nie, nie mamy z niego żadnego pożytku. No i złożyłem te wszystkie myśli do kupy, mówię, nie no kurwa, trzeba za nim jeb, lecieć. No i zrywam się, lecę, a wiesz jak, wiesz jak to jest, jak ktoś ucieka centralnie, na, na pełnej presji, pod ciśnieniem, to on wali życiówkę, to on kurwa wali rekordy, nieważne czy jest zmęczony czy nie, on będzie kurwa biegł do spodu, a ja średnio mam ochotę o drugiej czy trzeciej nad ranem walić sprinty, no ale chcąc nie chcąc, robota tego wymaga, więc, więc się za nie zwyczajnie puściłem. No i biegnę za tym gościem, biegnę, biegnę, no i przede wszystkim biegnie mi się mega niewygodnie.
I tu już nie chodzi w żaden sposób o moją formę i dyspozycję, tylko przede wszystkim biegnę, mówię, kurwa, coś mi jest niewygodnie, patrzę, co się dzieje, mówię, kurwa, ja mam ten swój pistolet, mówię, ten potrzebny czy niepotrzebny. Mówię, kurwa, jak niepotrzebny? Mówię, po co ja mam go gonić? <laughs> Mówię, przecież jak ja sobie go, kurwa, normalnie lekko jebnę w nogę, na pewno się wywróci, to po co mam za nim biegać? No i z tym, kurwa, pistoletem w ręce, tam już właściwie od, odbiegliśmy troszeczkę od tego ścisłego centrum i, że tak powiem, trochę, trochę na lekkim uboczu, ja już ten sprint tam trwa, trwa krótszą czy też dłuższą chwilę. Mówię, kurwa, patrzę, nie ma nikogo dookoła, mówię, dobra, jestem z pistoletem w ręce, mówię, kurwa, po to kupiłem zabawkę, żeby sobie nią pomóc. No i biegnę, no i centralnie próbuję go gdzieś tu wymierzyć, wycelować, kurwa, no i mówię, ciekawe, jaki to w ogóle będzie efekt. I bum, jeb! Kurwa, człowieku. Ogień z lufy, <laughs> kurwa, bezdomni się pobudzili, kurwa, szczury z kanału prawie wybiegają, ludzie się do mnie patrzą, wszyscy, którzy, kurwa, byli dookoła w zasięgu stu metrów, mówią, ja pierdolę, strzelają się na mieście. Ja mówię, ja pierdolę, ale przypał, <laughs> mówię, kurwa, narobiłem syfu, ale mówię, dobra, biegnę za nim, mówię, kurwa, co najważniejsze, nie trafiłem, mówię, kurwa, dobra, jeszcze raz. No i drugi raz to samo celowanie, <laughs> jeb, pociągnąłem znowu ten ogień z lufy, kurwa, gołębie z całego rynku odleciały, mówię, kurwa, znowu go nie trafiłem, mówię, dobra, nie strzelam, bo będzie z tego więcej przypału niż jakiegokolwiek pożytku. Kurwa, biegnę, mówię, dobra, liczę dalej na swoją, na swoją sprawność fizyczną. Widzę, że w pewnym momencie chłop zaczyna tracić tchu i to jest ten sam instynkt właściwie, który się pojawia w walce, że nieważne, że obydwoje jesteśmy zmęczeni, jeśli przeciwnik nagle zaczyna tracić oddech, to ja nie wiadomo skąd, ale łapię dodatkową energię. No i faktycznie on gaśnie, ja przyspieszam, jeb, kosa pod nogi, patrzę, mam go, mówię, kurwa, wreszcie. Zdyszany, ledwo żyje, kurwa, biorę go za te fraki, mówię, kurwa, żebym ja za tobą musiał po całym rynku biegać, no przecież, kurwa, ci tego nie wybaczę. I ledwo go za tą, złapałem za te fraki, idzie ktoś z boku i mówi, a, a za co pan go bije? A ja mówię, ale przecież nikogo nie biję, mówię, kurwa, cóż ty się w ogóle wtrącasz? Dzień dobry, policja. Myślę, o ja pierdolę. No i pyta, o co chodzi, więc, więc od razu najlepiej oczywiście w tym wszystkim stanąć na pewniaka. Ja mówię, jak o co chodzi? Mówię, kurwa, pracuję w klubie na bramce, mówię, chłop narobił długów, kurwa, na, nakradł pieniędzy, ja za nim muszę, za muszę, za nim muszę biegać, mówię, kurwa, to nie jest moja pasja, kurwa, biegać o trzeciej rano za, za ludźmi, tylko jestem w pracy, mówię, ty mi ucieka, ja muszę go gonić, mówię, co się będę panu tłumaczył. Dobra, w porządku, to dobra, to wracajcie do klubu, tylko już bez żadnych afer, bez żadnego bicia. Mówię, jasne, jasne, że tak. Mówię, kurwa, jeszcze by mi tego brakowało, że problemy z policją, mówię, Boże, pistolety, zanim bym to cokolwiek, mówię, nie no, zrobiłby Sarara karierę, mówię, jak nic, gdyby ta kurwa z tego się rozmychała większa afera. W każdym razie wracamy do tego klubu, wracam do tego klubu i jestem przede wszystkim z siebie naprawdę dumny, nie? Idę, kurwa, z tą swoją zdobyczą, kurwa, biegałem po całym rynku. Pomyślałem sobie, że wreszcie jak wrócę do tego klubu i opowiem całemu, kurwa, personelowi, właścicielowi, jak ja się mocno poświęcam dla tej pracy, to zamiast tego wyrzucenia z roboty, to może dostanę podwyżkę. No i w każdym razie mówię, dobra, wracam dumny z ofiarą swoją, mówię, kurwa, wchodzę na dół do tej piwnicy, otwieram te drzwi, które tak się otwierały, kurwa, jak w westernie, jeb, puch, otwieram, wszyscy tam patrzą, barman, te dziewczyny tańczące.
No ja tam wchodzę z tym, kurwa, z tą swoją ofiarą, no i tak, kurwa, jeszcze go pchnąłem przed siebie. Ja mówię, człowieku, mam go, mówię, jak ci opowiem, kurwa, gdzie ja, gdzie ja go musiałem gonić, co się działo, to szalejesz, mówię. Ale powiedz mi, z ciekawości mówię, ile on tych pieniędzy jest duży na barze, za, na ile, za jaką sumę ja się musiałem tak ciężko poświęcać, o, o, o całej sytuacji zaraz ci opowiem. On tak na mnie patrzy, mówi, Tomek, ale ten gość ma wszystko zapłacone, tylko sobie chciał dobrać dodatkowej gotówki. <laughs> Kurwa, ja tak na niego patrzę, ten chłop tak na mnie, z takim politowaniem, nie wiem czemu on mi tego nie powiedział. Ja tak tylko popatrzyłem na niego, klepnąłem go w ramię, mówię, sorry, mówię, słuchajcie, idę, idę na drugą salę. <laughs> Także mówię, śmieję się z tej historii, bo, bo jest, uważam, ona dużo bardziej zabawna niż, niż tragiczna. Ale tak wygląda, tak wygląda właśnie życie bramkarza. <laughs> Tak jak widzisz, cały zakres moich historii życiowo-sportowych jest bardzo szeroki i naprawdę gdzieś tam staram się uruchomić wszystkie szuflady w pamięci, aby tych historii było dużo. Zapraszam zatem do, do regularnych subskrypcji, lajkowania tych filmów. Widzimy się niebawem ponownie. Pozdrawiam.